Ten świat nie miał w pełni zaspokoić twojej duszy. To próba twojej cierpliwości, wdzięczności, wiary i oddania się Bogu. Gdyby to życie dawało ci wszystko, po co tęsknić za życiem wiecznym? Prorok Mahomet, pokój z nim, powiedział: Dunya, życie doczesne, jest więzieniem dla wierzącego, a rajem dla niewierzącego. Sahih Muslim. Dlaczego? Bo wierzący nie podąża za każdą zachcianką. Żyje z celem, z umiarem, z pokorą wobec Boga. Prawdziwa wolność nie polega na gonitwie za pragnieniami, ale na uległości wobec Stwórcy. Koran przypomina, że życie doczesne to tylko iluzja. To życie doczesne jest tylko zabawą i rozrywką. Prawdziwe życie jest w życiu przyszłym, gdyby tylko wiedzieli. Surah 29, Al-Ankabut 64. Każdy uczynek tutaj to ziarno. Każda modlitwa to cegiełka twojego wiecznego domu. Każda cierpliwość przybliża cię do raju. Każde wspomnienie Boga nawadnia duszę. Koran mówi, kto uczyni dobra, choćby na wagę pyłku, zobaczy to. A kto uczyni zła na wagę pyłku, także to zobaczy. Surah 99, Az-Zalzalach 7 i 8. To życie przemija, pieniądze znikają, młodość przemija, uroda blednie. Koran mówi, majątek i dzieci to ozdoba życia doczesnego, lecz dobre uczynki, które pozostają, są lepsze u Twego Pana pod względem nagrody i nadziei. Surah 18, Al-Kahf 46. Więc pytanie brzmi, czy budujemy dla Dżanach, raju, czy zbyt przyzwyczailiśmy się do świata, który przeminie? Każdy dzień to okazja do inwestycji w życie wieczne. Uśmiech, modlitwa, cichy żal i skrucha, powstrzymanie się od grzechu. Pomoc potrzebującemu łza przelana z miłości do Boga? Nic nie jest zbyt małe. Każdy czyn to ziarno i pewnego dnia zbierzemy plon. To życie to próba, kolejne to nagroda. Pamiętaj, ten świat jest tylko chwilą, ale to, co robisz teraz, kształtuje twoją wieczność. Czy budujesz swój dom w raju, czy osiedlasz się w świecie, który przemija? Dziękujemy za oglądanie. Pokój z wami.